Siemano, z tej strony focher.pl i patrzcie, jaki mam fajny ryjek.
Tutaj żółwson.
Moje czerwone oczy.
Nie!
Dobra, fajne ujęcie było. A teraz mi się zlagował Minecraft. What the hell? What the hell? Dobra.
A ja miałem chwilowe cięcie, bo przez przypadek było. Nie wyłączyłem frapsa. Idę budować domk.
Ja też. Ja też. Tylko czekaj.
Daj mi trochę żelaza i węgla.
A no i co jeszcze? Mam dwa żelaza.
No, a ja mam jedno i daj węgla. No to węgla.
Ej, ukradłeś!
Tak. <laughs> Daj węgla.
Ukradłeś.
No weź.
Ukradłeś! Złodziej!
Ej!
No, ja tylko po moje żelazo. Potem się podzielę, ale na razie...
Nie nagrywam z tobą tej serii.
Dlaczego?
Bo nie.
Zaraz ci oddam te itemki, już ci wrzucam je do skrzynki.
No to kurczę, nie tepnij, znaczy tepnij się do zwykłego świata.
No poczekaj, wrzucę ci tylko te itemy do skrzyni. Wow, sporo tego. To wszystko jest twoje, to wszystko jest twoje, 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 twoje. To jest moje, to jest twoje, to jest moje, to jest moje, to jest... Nie, to też jest moje, to jest twoje.
Okej, to będzie teraz domki. Dom, zimno.
Co ty tak kolibiesz czy coś?
No.
Czekaj, ty robiłeś sobie wooden axa? A nie, ja sobie robiłem.
Tak. Ja też.
No to twoje... Nie, z ciebie nie wypadł żaden wooden axe.
No ty nie robiłeś Udeneca.
Ja robiłem! I to masz potwierdzenie na poprzednim materiale.
Maybe.
Dobra. Już idę i się tepam. Tylko cały czas mnie wkurza to, że słyszę gasta.
Już.
No poczekaj, bo się tepam. Wow, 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 wow. Dobra, tepaj się. Tep tu. Tep, tep tu mi. Czekaj.
I dasz mi węgla trochę.
To idź sobie wykop. Shit, tu nadal jest ten szkielet!
A daj
Ej, what the hell? Szkielet się zbugował.
mi węgiel.
On jest zabugowany. Dziad jeden. Teraz nie mogę do niego podpłynąć. Jest kości! Uuu.
A ile masz? Bo daj, bo ja chcę oswoić wilga.
Ale ja mam jedną. I ona jest moja.
No to mi daj ten węgiel.
Diaksy! Mam diaksy, moje diaksy, moje diaksy, moje diaksy.
A ile?
Jeden chyba.
To wiele ci się przyda.
No jeden. Ale jeszcze nie mogę go wykopać. I diaksy są moje.
Co?
Ten diaks jest mój. Tutaj, tu.
Okej.
Tu jest, on jest mój. Chodź tu, chodź, żebyś...
Wiesz, że ja... Nie, ja... Dobra, idę. Ale ja chcę wybudować ten dom.
Chodź. No dobrze, ale żebyś wiedział, że on jest mój.
Chwila, 5.
Ja tutaj sobie kopię tego kobla, żeby móc zrobić piecyk, żeby przepalić.
Musiałem coś obliczyć.
Wow, umiesz liczyć. Zombie.
Idę go bić kilofem.
Dobra. Wow, wow! Ej, spadł mi na łeb pająk. Szkielet mi też spadł na łeb.
I bardzo ci dobrze. Ja ci nie mam zamiaru pomagać. A wręcz cię zabiję.
Wszystko... Ej, no zwalaj, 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 zwalaj! Debil. Ciota.
<laughs> Dzięki za expa.
Debil ciota. I powiedziałbym coś jeszcze.
Wykopię sobie mojego diaksa. Znaczy...
No.
Ale to było chamskie.
Au! No.
No to...
Co ty robisz w ogóle? Co ty kurczę robisz? Gdzie są moje itemy w ogóle?
Leżą.
Wszystkie. Trzy aby na pewno. Dobra, kup węgla. Kup, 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 kup węgla.
Exploration. O nie, nie toperze.
Cholera, nie mam drewna.
Fajnie teraz lawa bulgocze. Chyba sobie zrobię bulgotnik w domu.
Co? A, bulgotnik w sensie lawa.
No.
Dobra.
Dobra. Ja wracam i idę budować domek. A ty?
A ja zwracam i ten. Bo potrzebuję tego. Drewna. Drewna. Chyba że masz coś przy sobie, to potem bym ci oddał.
Ile ty masz tego żelaza? Daj mi trochę.
No dobra, no to zaraz sobie weźmiesz. Masz przy sobie drzewno?
Mam.
To daj mi trochę. Dam ci żelazo. I w piecyku masz żelazo.
O, tu jest żelazo, ale... Ile węgiela.
Dobra, i możesz sobie wziąć już to żelazo.
Okej.
I tylko poczekaj, wiesz, jak aż ono się przetopi, no nie?
Dobra, ale chodź i budujemy od razu domek.
No dobrze, zaraz pójdę, tylko muszę zdobyć mediaksy. Tutaj szkielet!
O, ty! Nie, ej, ja chcę być podziurawiony!
Szkielet!
Ja chcę być podziurawiony!
No właśnie zabijam go. Z tego szkieleta. Wybacz za...
Matko, tam...
Co tu się dzieje?
Bijesz mnie!
Sorry, niechcący cię walnąłem. Myślałem, że jesteś tym zombiakiem. Ła!
Oj, oj.
Ojej, oj, ale impreza. Przydałyby się pochodnie, wiesz? To czekaj, ja zrobię szybko pochodnie walnę.
Będę srał pochodniami.
Czekaj, biją się, biją się. Zabijcie się. To wygra Zdzisław czy Zdzisław?
Ale żeby one się tutaj nie spełniły, to ja zrobię te pochodnie.
No to szybko. Mayday, mayday, au. No, af.
Pochodnia.
Ej. Mam headshota, walnęły mi headshota, yeah.
Ej, czekaj, one są zainteresowane tobą, to ja może ich zdzielę, okej? Skoro one są zainteresowane tobą. Wow, ty...
Tak być nie będzie.
<laughs> Tak być nie będzie! To było chyba...
Ale weź zbieraj tych itemów.
No dobra, dobra, czekaj, ja tutaj muszę się ogólnie zabunkrować w tym momencie. Witaj, jesteś Steve'em. Ej, Bartek, wiesz, że teraz nie wykopiemy się, dopóki któryś z nas nie zginie, a konkretnie ty.
No ty.
Ty.
Dobra, wykop się.
Dobra. Wykopuję się. Shit, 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 shit! Szkielet! Drugi! Ej, spadł! One spadają jakoś tak z nieba. Szybko, Bartek, tepaj się, pomóż! Pomóż, nie, muszę się zategować, muszę się... Shit, szkielet! Szkielet, zwalaj, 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 zwalaj!
Weź nie.
Pół serduszka, pół serduszka, nie, nie, nie! Respawn.
O, mamy kłopot. A ja będę sprytny.
Dlaczego?
Wiesz jak to zrobię?
Jak? Tylko moje itemy.
O nie, nie ma komendy back. To jak my to teraz?
Ojej, oj. To może małe cięcie.
No bo
Cześć, witajcie po małym cięciu. No i troszkę nam się zginęło, obydwaj zginęliśmy ogólnie, nie było fajnie, więc przyszliśmy tutaj, sorry, że wzięliśmy game moda, ale
ja straciłem dużo itemków.
ja tutaj ogólnie obudowałem to potem i wreszcie mogę wykopać mojego diaksa. Zobaczmy, czy jest dwa.
O. Dwa?
Dwa.
Tyle? To daję jednego.
Nie.
Czemu?
No bo chcę sobie zrobić sworda. Czekaj, wezmę mojego sworda. Dobra, ja już wychrzaniam.
Ja idę budować domek.
Ja też zaraz. Bo to. Ale fajnie, fajna była wyprawa na kopalnię, no nie? Przyznaj.
Nie.
No mi się podobało. Odłożę mojego diaksa. To odłożę, to odłożę, to odłożę, to...
No jeszcze zginąłem w lawie.
O Boże. Matko, a mi się już nie mieści w tym. W skrzynce itemy mi się nie mieszczą. Dobra, jakoś to sobie posortuję.
Robię małego sorta.
Nie chce mi się.
Co ci się nie chce?
A wiesz, że już minęło 15 minut.
No dobra, no to kończymy szybko i tyle. Dobra. No to papa.
Pa, pa.
To był drugi odcinek naszego pięknego let's playa.
Pa!
Pa!
Tak być nie będzie!
Łoty!